Krótki filmik, jak wygląda kotłownia z prawdziwego zdarzenia. Miejsce na browara oczywiście. Następnie podajnik, ślimak z silosa. Jedziemy dalej, mamy piec na zrąbki drewniane. Sterownik, można to tak nazwać. Do tego podłączony mamy taki mały zbiornik, pufer dwa tysiące dwieście litrów. Jedziemy dalej, jak wysiądzie nam ogrzewanie na drewno, mamy tutaj mały kociołek na pelet. Proszę bardzo, sto kilowatów, dwa kominy, piece podłączone osobno. <clears throat> Cały e, podajnik do peletu, tam widać rury. No ale jeszcze jakby nam coś się wydarzyło, mamy tutaj taką małą maszynkę. Jest to maszynka na gaz, produkuje prąd, no i oczywiście ciepło. Także z każdej strony jesteśmy zabezpieczeni, produkujemy prąd, produkujemy ciepło, spalamy gaz, spalamy pelet, ekologicznie, czysto. No i oczywiście wszystko na małym rozdzielaczu, jak to zresztą na załączonym obrazku widać, podłączone pięć domów na ulicy. Także serdecznie pozdrawiam wszystkich ekogroszkowców. Mam nadzieję, że u Was wygląda tak samo.